No witam wszystkich serdecznie. Zebraliśmy się dzisiaj tu tylko i wyłącznie z jednego względu. Ze względu na konkurs, który dobiegł końca, był on do wczoraj 23:59 i tak jak mówiłem, dzisiaj będą już wyniki. I te wyniki już mam. I powiem wam, było cholernie trudno, bo naprawdę nie wiem, skąd wzięło wam się to, że jest 11 razy pokazane logo na filmie. Naprawdę próbowałem do tego dojść wraz z ludźmi na Discordzie, ale no niestety no nie mogłem jak. Poprawna liczba to jest 10. 10 z uwagi na to, że mieliśmy jeszcze w tle na jednym kadrze obrazek na szafce z podpisami i tam było logo SDP, ale w tej jednej scenie nie liczyło się to cięcie. W sensie wiecie, o co chodzi, bo to nadal był jeden klip. On się powtórzył dopiero na koniec materiału, nie? Ja wam to i tak pokażę dokładnie, w których miejscach były loga SDP, także o to się nie martwcie, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, ale było tego 10, więc osób, które poprawnie napisały liczbę tych log, było 9, więc niedużo. Ale też było jeszcze trudniej wybrać zwycięzcę, który wygra Thrustmastera T300 RS GT, którego zakupiłem na potrzeby tego konkursu. Słuchajcie, ale wybrałem komentarz, który najbardziej mnie chwycił z tych komentarzy, które były dostępne. Był to komentarz użytkownika o niku Soban236. Gratuluję ci, wygrałeś Thrustmastera T300 RS, a kolega Soban napisał, no, że logo pojawiło się 10 razy i jeśli chodzi o kolory, to biały kojarzy mi się z kolorem dymu z opon podczas opalania bokiem. Dużo osób tak pisało, jest to prawda. Czerwony kojarzy mi się z barwą tylnych świateł w nocy. No to oryginalne tego nie widziałem. Niebieski z kolei, i to mnie chwyciło, kojarzy mi się z kolorem Bayside Blue z palety Nissana. Taki po prostu sentyment do modelu Skyline. Pozdrowienka i gratki 50k, dziękuję. Wow, kolega zna kolor z palety Nissana. Ja nie znałem i to mnie tak chwyciło, bo mogę powiedzieć w sumie po tym bardzo krótkim tekście, że ma jakąś zajawę do motoryzacji i coś się zna, jakieś pojęcie ma, także myślę, że nagroda zasłużona. Mam nadzieję, że nie masz lepszej kierownicy, kolego, więc ta będzie ci służyć jak najbardziej, wiecie, że dostanie, będzie na niej jeździć i będzie fajnie się z nią bawił po prostu. I może dołączysz na Discorda, dołączysz na pewno, bo już ci mówię, co zrobić, żeby odebrać tę nagrodę. Słuchaj, musisz odezwać się do mnie na Discordzie. Link do Discorda macie w opisie, ja na nim jestem cały czas. I słuchaj, Soban, jak wejdziesz na Discorda, to spinguj mnie na kanale Bajera. Kanał Bajera to jest ogólny kanał tekstowy. Małpa Marquis, siema, to ja z konkursu, to wygrałem, poproszę o nagrodę. I wtedy ja cię dodaję na priwa i ja ciebie weryfikuję. Ja ciebie weryfikuję i jeżeli weryfikacja przebiegnie pomyślnie, no to otrzymasz nagrodę, bo muszę wiedzieć, że ty to ty, a mam sprawdzony, niezawodny sposób na weryfikację, w sumie w 3 aż krokach, także będzie gitara. Gratuluję ci jeszcze raz, Soban, naprawdę wybór był trudny, a ja, słuchajcie, Biorę się za składanie nowego stanowiska do driftu, no bo mam nowy rig, który stoi już po mojej lewej, ale wy tego jeszcze nie widzicie. No i to koło będzie służyło mi do driftu, jest to Momo Prototipo w kolorze srebrnym i był tu klakson. Klakson, który jest aktualnie rozebrany tutaj, bo będę miał swój klakson, tylko ten klakson jest mniejszy, bo ja potrzebuję większy o średnicy 45 mm, czyli taki jak był w slajdzie. I on się tu mieści, bez guzika i tak dalej. I będę kombinował, bo tu nie będzie logo Momo. O nie, nie, to będzie coś innego. No ale o tym dowiecie się później, jak już będzie całe, że tak powiem, stanowisko. Ale koło bardzo fajne. Ale dobra, to nie o tym rozmowa dzisiaj, słuchajcie. Gratuluję zwycięzcy Sobanowi. Soban, jeszcze raz mówię, odezwij się do mnie na Discordzie. Jak nie masz konta, to po prostu stwórz, to jest 5 minut roboty. Odezwij się, dokonamy wszelkich formalności, no i wyślę ci kierownicę. A pozostałym dziękuję za wzięcie udziału. No i konkursów jeszcze trochę na tym kanale będzie, także nie traćcie nadziei, bo nie każdy zawsze wszystko wygra. No ale ja też mi się raz kiedyś w życiu poszczęściło, więc a kto wie, może kiedyś i wam się poszczęści. Tymczasem nie zajmuję wam już więcej czasu, bo już wiecie, co mieliście wiedzieć. Trzymajcie się i widzimy się w następnych filmach. Jak tylko złożę do końca tego riga i będzie on funkcjonalny. Trzymajcie się, cześć!